Siemanko, witam w mojej kuchni. Dzisiaj przygotujemy ryby w tajskim stylu. Coś mi tu kurwa chodzi pod nogą, ale mniejsza o to. Patrzcie, ile jej tutaj jest. Bardzo dużo. Widzisz? Nie wiem dokładnie, co będziemy z nimi robić, ale ona mi pokazała, jak je czyścimy, tak? Oni czyszczą je zupełnie inaczej, bo my je zwyczajnie przecinamy tutaj wzdłuż, wyciągamy wszystkie flaki. A tutaj to się zaczyna od skrzeli, tak? Tak więc tutaj dużo jest roboty w palcem, grzebalcem tak zwanym. I on się chyba do tego przydaje, tak? Tak więc zobaczcie, jak to się kurde robi tutaj. O, musimy sobie odwinąć tą skrzelę, która tutaj jest. Musimy ją wyciągnąć. To nie będzie łatwe. Kurde, to jest brudna robota. O, popatrzcie. I teraz ten palec, widzicie, wkładamy tutaj i przez ten otwór w głowie wyciągamy wszystkie flaki. O kurde, czyli tak to się robi, widzicie? Tutaj przez ten właśnie otwór możemy go sobie lekko poszerzyć. I musimy wszystko wygrzebać. To jest kurde niesamowite. Mówiłem jej, kurde babo, ja ci pokażę, jak tu przeciąć ten brzuch. Ona nie, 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 że to właśnie ma być tak. Nie wiem, może będziemy to czymś nadziewać albo co. No ale kurde, jedziemy, nie? Musimy wszystko wygrzebać. Nie chcemy, żeby tam coś zostało. Patrzcie. Wyglądam jak chirurg podczas operacji, no ale spoko, nie? Za chwilę je wypłukamy i nie będzie takiej rzeźni. Musimy wypłukać też cały środek. O. Uj. Ach. Nie jest to miłe, no ale wiadomo. Kurde, to jest kawałek pracy, nie? Taką pracę też trzeba wykonywać. Jedziemy, ja muszę wyczyścić te wszystkie ryby, a wy siedzicie przy komputerze i tylko oglądacie mnie, jak czyszczę. To kto ma gorzej, ja czy wy? A, i nacina ją tak z boku.
And we're gonna deep fry them very crispy. You can eat the bone, okay? This is the fish.
Okay.
Okay, like that.
Just like that. Okay, cool.
Oh man.
Everyone can, huh?
Nie?
All this.
I będziemy je później smażyć na oleju, to one będą tak chrupiące, że będziemy mogli zjeść wszystkie, nawet ości. Ciekawe, zobaczymy. <laughs> I nacinamy je. Do you want to try it?
Cut deeper.
Deeper? Dobra, ryby już mamy ponacinane wszystkie, mamy wypatroszone i teraz dodajemy sól. Dodajemy sól tylko i wyłącznie po to, żeby one były bardzo chrupiące i żeby się fajnie zaprzyjaźniły z tym wszystkim, bo później trzeba uważać na ręce, bo sól wyciągnie z nich wodę, tak?
Careful your hand.
Jak wyciągniemy wodę z tych ryb, o, Jak wyciągniemy wodę z tych ryb, to później jak będziemy je smażyć, to one będą naprawdę chrupiące i będziemy mogli je jeść nawet z tymi ościami. Zobaczymy, jak to będzie smakować. Ośćmi.
And I'm gonna show you how to stir fry vegetable with
<laughs> Zobaczymy, jak to będzie smakować, a teraz zostawmy to na około 10 minut. Dobra, nagrzewamy sobie olej, dość dużo oleju i pamiętajcie, że nie wrzucajcie ich do zimnego oleju, bo one po prostu pójdą na dno i się tam przykleją. A my tego nie chcemy, tak więc czekamy. Yeah, you drinking beer. <laughs> Drinking and working, you are fired. <laughs> Sprawdzamy, czy temperatura jest gotowa, zobaczcie.
See?
O!
They not stuck.
Dobra, to jest dobra temperatura. Trochę mnie przeraża to.
See? Can move.
Patrzcie.
See, like this.
O.
See?
Wiecie dlaczego? Bo nie mam tutaj butów, ani nie mam niczego, a ta patelnia się kiwie.
If the hot oil, they will stuck.
Jak mi się wyleje ten olej na mnie, to jestem w dupie, nie?
And then they drink.
Dobra, teraz się... Wow! Take the water out. Wyciągamy biedne małe rybki, które się tutaj usmażyły. Hop.
Sweet and sour, what we doing?
Gdzie ona poszła, kurde?
Tomato.
<laughs> Zostawiła mnie. Gdzie ona poszła? Zostawiła mnie, poszła gdzieś do innych ludzi, kurde. Nie wiem, co mam z tym zrobić. Takie rybki.
Now we're gonna do for the fish.
One nawet nie pachną. No dobra, ale zobaczymy, co z tego będzie.
Au! Mnie ugryzł pod pachą.
O kurde. Ja może wrzucę więcej tych ryb. Dobra, teraz robimy sobie sos do tej ryby. Chodzi o to, że musimy na początek sobie obrać ananasa. Nie za dużo, bo tutaj ludzie używają tego ananasa do innych rzeczy. A ja, popatrzcie, wyciągam to, wyciągam końcówkę, środeczek i po prostu kroję to tak.
I do this?
Na razie to. Dobra, zobaczymy, co dalej. Idę na ryby.
It's not overcooked. Did you clean it well?
Yeah.
Try that. Gonna try more, but soon we're gonna make the sauce.
Powiem wam, że jest dobra, chrupiąca, bardzo chrupiąca. I jest, ona nie jest rozgotowana, ona nie jest sucha, ona jest dalej w środku taka bardzo mięciutka. Bardzo fajna ryba.
Yeah, try. <laughs> Who wanna try the fish?
Who wanna try the fish?
Everybody.
I wanna try the fish. Yeah, I'll take it.
What do you do?
Masz, kochanie, spróbuj. Dziwne, bo ości ma chrupiące, a mięsko ma soczyste. Nie?
You better take care of your fish. It's only.
Dobra, wyciągamy to.
We need to walk.
Potrzebujemy woka teraz do sosu. Dobra, to wyciągnijmy. Zgaśmy to.
Chicken! We have any gonna cut chicken?
Dobra, jedziemy, robimy sos. Dobra, teraz przygotujemy sos. Do tego damy red curry. All of it or just half? W poprzednim odcinku widzieliście, jak się red curry przygotowuje. Tutaj mamy taką pastę w pakiecie. Ona używa ich, bo są dobrej jakości. I teraz wrzucamy połowę takiego pakietu. To i tutaj jest 100 gram, czyli 50 gram. To jest taka sama pasta, jak przygotowywaliśmy wcześniej. Dobra, wrzucamy sobie ją na woka. O, resztę jej zostawimy.
Okay, little bit oil.
Troszeczkę oleju do tego wlewamy. No, troszeczkę, to znaczy tyle. Troszkę więcej niż u nas w domu. No i zaczynamy to podsmażać, nie? Musimy sobie rozdrobnić to pewnie. A jak nie, to przyjdzie, to powie, nie?
Now we can use like 500 ml.
I teraz wlewamy pół litra mleka kokosowego do tego wszystkiego. No i mieszamy, rozdrabniamy. Pomalutku sobie to gotujemy. I teraz sobie potniemy tylko te liście limonki. Musimy sobie je fajnie pociąć szybko i bardzo małą, na bardzo cieniutkie paseczki. Chodźmy. Patrzcie, i teraz tak sobie kroimy.
This for butter.
Yeah, I've done it before. I kroimy, kroimy w cieniutkie paseczki. I teraz dodajemy do tego liście limonki. Hopla. I teraz będziemy dodawać do tego przyprawy. Ona zawsze robi swoje przyprawy, tak więc dajemy 2 łyżki sosu rybnego. Okropnego sosu rybnego, ja go nie lubię. Chociaż z niektórymi rzeczami fajnie smakuje i się komponuje. Dobra.
Chicken in.
I teraz pół łyżki cukru.
Oh.
Pół łyżeczki, czyli gdzieś o tyle cukru, sugar. Here we go. Mieszamy to, no i czekamy, co nam powie babka, nie? Dobra, teraz sobie kroimy chili. Musimy wyciągnąć po prostu wszystkie te... Wszystkie co? Nasionka. Tak to wyciągamy. Ona tutaj, kurde, tak to robi. Jedną zieloną, jedną czerwoną, żeby było trochę koloru. I kroimy tak. Takie właśnie paski.
Dobra, i teraz dodajemy te wszystkie rzeczy, które tutaj mamy. Mamy tutaj chili, które idą na początek. No i oczywiście, co to jest?
Pad Thai, you want and somebody come do one.
Pineapple. Ananas. I oczywiście ananas. Wrzucamy go tutaj. Bang. Mieszamy wszystko razem. Niech to nam się ładnie zaprzyjaźni. I to jest sos do ryby. Dobra, teraz dodajemy bazylię. Popatrzcie. Dość dużo tej bazylii. And what now?
Yeah, and fish. We need to try. You taste it? What you think? Everyone go taste it. What taste like?
Dobra, teraz spróbujmy, jak to smakuje. Zobaczymy, czy wszystkie sosy są ze sobą zaprzyjaźnione. To chyba powinno być tyle, nie? Fajny sos, fajny, dużo rzeczy w środku. I będziemy to też wykładać. Yeah, I tasted, yeah.
Taste it?
All right, now what?
How's that?
Really good.
Here, taste fish.
Jest bardzo słodki, taki kremowy w połączeniu z kokosem. Ananas nadał takiej fajnej słodkości. Chili nadało ostrości i z każdej strony to uderza. Wygląda na pikantne danie, ale wcale takim nie jest. No i jeszcze na końcu te liście limonki zrobiły swoją sprawę. Tak więc zobaczymy, jak to będzie wyglądać na talerzu. Niech ona przyjdzie, niech to wyłoży. Dobra, co teraz? Spróbuj, powiedz. Może trochę sosu sojowego, może trochę cukru.
Anyone have?
Jeszcze ktoś chce?
Yeah, me.
Dobra.
Yes.
You try it?
Yes, we did. I did two oyster, one sweet thick soy.
Yeah.
Mi się wydaje, że jest...
You try the fish?
Daj na mnie.
Try them?
Mi się wydaje, że ten sos jest ok, ale zobaczymy, czy ona tutaj jeszcze czegoś doda. Would you add anything in there?
No.
Maybe garlic? No?
No.
Okej, nic więcej nie dodajemy.
Okay, now look.
Zostawiamy tak, jak jest i chodźmy to wyłożyć.
Look at this.
Patrzcie, ryby są gotowe tutaj. Idziemy wykładać. Chodź, kochanie.
Need to fit what we get from the market. A different size because we see it's very enough.
No, możemy zrobić to z małymi rybami, z dużymi rybami, z każdymi rybami i po prostu ten sos polewamy. To jest proste gotowanie.
See?
Popatrzcie, nic tutaj nie ma tak naprawdę, tylko ten sos robi całą robotę, bo te ryby są już od razu chrupiące, tak? Polewamy to, niech one się zaprzyjaźnią z tym. Świetna sprawa, no polej to, kobito. Ale żeś narobiła tego sosu soi.
See? Look good?
Wygląda zajebiście i pachnie jeszcze lepiej.
Easy to do. You can get any fish and do the same, okay?
Tak, bardzo łatwe do zrobienia to jest.
<laughs>
That's it? Ready?
Yes.
Okay, we take the photo then. Hey?
Okay, your pad thai. Yay.
Gotowe.